I znowu jesteśmy w Gaju pod Krakowem. E, Kia Motors Wadowscy. A zaraz, zaraz zobaczycie, co się będzie działo. No powiem, że emocje sięgają zenitu, bo z salonu wyjeżdża kolejny samochód. Tym razem my będziemy jego użytkownikiem, a równocześnie będzie to taki długodystansowy test najlepszego moim zdaniem elektrycznego pojazdu, jaki można dzisiaj nabyć. I powiem tak, no emocje, jakie towarzyszą takiemu wydarzeniu, trochę odbierają pomysły na to, co powiedzieć, natomiast no jest wiele do opowiedzenia i myślę, że będzie na to dużo czasu w kolejnych, w kolejnych filmach. Natomiast takie pierwsze, pierwsze moje myśli, jakie gromadzą się w głowie, to jest to, że przy zakupie takiego e, samochodu trzeba na pewno brać dłuższą perspektywę, czyli tam powiedzmy zależy kto jak jeździ, kto jak użytkuje samochód, natomiast no myślę, że na pewno kilkuletnią. E, I dopiero potem można sobie policzyć, czy bardziej się opłaci samochód elektryczny, czy, czy bardziej się opłaci spalinowy. Dla mnie optymalnym wyborem, abstrahując od tego, że po prostu uwielbiam jazdę na prądzie, jest, jest jednak samochód elektryczny. A wśród elektryków najlepszym wyborem e, według mnie oczywiście jest Kia e-niro. Może się ktoś ze mną nie zgodzić, natomiast uważam, że to jest najwięcej elektryka za te pieniążki. Na marginesie chciałem polecić każdemu, kto zastanawia się nad takim samochodem albo wręcz nie lubi takich samochodów, żeby każdemu, żeby, żeby przejechał się takim samochodem, spędził nim jakiś weekend z jakiegoś carsharingu czy coś i, i poznał, jak to wygląda jazda, bo zazwyczaj to dużo zmienia optykę, jeśli ktoś pojeździ takim samochodem. Eee, teraz tak, ja tym samochodem planuję przejechać co najmniej dwieście kilometrów, dwieście tysięcy kilometrów, więc jasno można policzyć, że oszczędności serwisowo-paliwowe to będą ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych. No tak mi to wychodzi, więc ta frajda, którą daje elektryk, w moim przypadku, ta dopłata w stosunku do porównywalnego samochodu spalinowego, no nie istnieje, jeśli patrzę na to w perspektywie oczywiście dłuższego okresu czasu. Więc ja tą frajdę, frajdę mam gratis, że tak powiem. Dobrze, że mamy wybór, dobrze, że każdy może znaleźć coś dla siebie. Dla mnie to jest najlepszy wybór. I jeszcze na koniec chciałem dodać, że naprawdę testując kilka miesięcy temu ten samochód, no nie wierzyłem, że, że może kiedyś uda mi się taki samochód użytkować, dlatego chciałem tu w tym miejscu podziękować panu Łukaszowi z salonu Kii, który naprawdę tu się bardzo, bardzo postarał i, i zrobił mi mega ofertę, panu Piotrowi, z leasingu, który naprawdę fajną ofertę przygotował, i mojemu koledze Piotrkowi z Niepołomic z ubezpieczeń Terczyńscy, który fajne ubezpieczenie na to znalazł. Gdyby nie tych trzech panów, to, to, to by się nie udało. Natomiast konkluzja moja jest taka, że, że marzenia się spełniają, tylko dobrzy ludzie muszą pomóc, więc tak się jestem w stanie w tym momencie odwdzięczyć, że postaram się umieścić linki do namiary do tych trzech panów, bo naprawdę mi pomogli w tym, że, że dzisiaj mogę odbierać taki samochód. Linki będą w opisie. Także dziękuję bardzo za uwagę. Tym bardziej zachęcam do subskrypcji, ustawienia powiadomień, bo mam tutaj w planach naprawdę duże akcje tym samochodem, że tak powiem, i myślę, że, że warto poznać, bo jest kawał, kawał fajnego samochodu. A mówię to jako e, sam, testujący samochody od jakiegoś czasu człowiek i, i tym samochodem już w ramach testów przejechałem półtora tysiąca kilometrów, więc myślę, że to był jak najbardziej przemyślany wybór. A jak zawsze dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrypcji. Mam w planach na przykład wycieczkę do Dubrownika tym samochodem w najbliższym czasie, także koniecznie ustaw powiadomienia, a takie małe gratki, myślę, Cię nie ominą. Dziękuję, cześć.